Co? Gdzie idziesz?
Jest war mleczny, 2 złote kosztuje zupa.
No. Ty chcesz na siepanie.
Nie!
Na siepanie chcesz, nie na zupę.
Nie! Nie!
Tak. <laughs> Ale dobrze wyglądasz dzisiaj. Chybaś nie popił wczoraj, co?
Pojechałem na Kurdwanów, przespałem się
A?
jak lord.
O kurwa. A gdzie ty śpisz?
Na Kurdwanowie.
Na Kurwowie?
Na Kurdwanowie!
A co tam jest?
Bloku.
W bloku?
A ja nie deszczu.
Ale jak tam włazisz, kurwa? Przecież są, kurwa, domofony.
Wczoraj dziewczyna wychodziła, wyszedłem, położyłem i spałem za lord.
I weszedłeś? I nikt nie dzwonił po psiarnię?
Nie!
Nie?
Nie ma prawa.
Dlaczego?
Zapytaj, czy na tej dziewczynie.
To porządni ludzie, co?
Tak.
Kurwa mać.
Cześć.
Leje jak chuj, co?
Nie, bo za późno powiedziałem.
O kurwa.
Minęła.
Wójcku byłem, to daję sobie radę.
Gdzie idą? Wysiepało, kurwa, nie mam, ja pierdolę, nie mam, chłopie.
Ja pierdolę, buty mi przemoc.
Nie mam. Kurwa, daj no 2 złote. Oddam ci potem, dawaj. Dawaj, kurwa, nie pierdol. Oddam ci. No nie mam ja, żeby mu dać. Oddam ci, kurwa. Rozmienię stówkę i ci dam. Masz. Tylko nie przesiep.
Gdzie?
Nie przesiep.
No gdzie?
Ale wiesz co? Taki jeden, nie? Taki cymbał, nie?
No.
On jest z Pomorza. Ja podchodzę tam, gdzie są ludzie, nie? Jedzą, nie? Steki. I'm sorry, sir. I'm hungry. Please. Podchodziłem for you. Całego stek. A ty stoi ta cipa. Jak ty to robisz? Póki się tutaj. Ty też angielski. Naucz się. Thank you very much, sir.
Nie mam pieniędzy, niech pan odejdzie. Odejdź.
Wycieczkę chcę!
Nie ma.